I know gold is not enough.
Wezmę to, żeby nie wziął ktoś. Tam się chowa. <gasps> Ma granatnik, ziomek. Zobaczcie. Ej, ciekawe, czy... Nie, nie zbugował się. Oddaj to. Nie, no ja tu nic nie zdziałam. I złotą, nie. Jeszcze ten. Ale mam stres. Jest granatnik złoty. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze BATTLELANDS ROYALE, a dokładnie w sezonie 13, także powiem wam, no dużo się zmieniło. Jak widzicie, nie grałem jeszcze dużo pod tym względem, że jest całkiem inna mapa. Zaraz sobie zagramy ze dwie rundy, zobaczymy te miejscówki. Pierw przejrzymy sobie karnet, ale jeszcze tutaj przeczytam wam, co jest pod aktualizacją, tak? Nadszedł sezon 13 i jest cybercool. Spakuj swój bagaż, twoim nowym celem jest całkowicie przeprojektowana Battle Island. Czyli chodzi o mapkę, że jest całkowicie nowa. Fajnie, super, powiem wam, bo czekałem chyba od dwóch sezonów, żeby to się zmieniło. Nowa, ekskluzywna postać w pakiecie to legendarne. Czyli mam na myśli, oni mają, tak, na myśli Aurora Nova, czyli postać legendarna. Jakoś tak, powiem wam, nie podoba mi się tak, żebym chciał to kupić, mimo że nawet to się opłaca, jak ktoś kupuje sobie karnecik, znaczy Battle Passa, bo tu macie gemy. Fajnie, jakby było 80 gemów, to bo 80 gemów kosztuje coś tam 21, tak? Nie, 24 w sumie. Czyli no nawet jakby było to 80 gemów, to się opłaca, bo jest postać, tak? Jak ktoś chce mieć wszystkie, to nawet spoko oferta. Okej, co tu dalej napisali? Granatnik, tak. Dźwięk wybuchu. Aha, że fajny pewnie dźwięk jest. To mieli na myśli. Surprise box, przedmiot specjalny. Właśnie chodzi o te, co wam też mówiłem wcześniej, że można sobie kupić takie prezenty. W karnecie też są do zdobycia, ale zobaczcie, mamy z 10. Jakbym miał monetę, bym kupił, byśmy sobie to przetestowali, bo przy każdym otwarciu jest inna broń po prostu, tak? Inny przedmiot. Także fajna opcja, taka niespodzianka w grze. A może akurat to potrzebne, wiecie. Zobaczymy. Na pewno w następnym odcinku sobie to zrobimy. Nowe specjalne tryby gry. Tryby gry. Czekajcie, gdzie to było? Tutaj, wydarzenia, tak? Nie, no tryby to są tutaj.
O tutaj. No nie wiem. Impreza z bazuką. To było. No, może zobaczymy później. Coś może się pokaże, tak? Pakiety ferii zimowych i plus poprawki i ulepszenia. No i to tyle, co napisali pod aktualizacją. Teraz zobaczmy sobie cały karnecik. Tu mamy właśnie tą Elektrę. Już ona mi się bardziej podoba, powiem wam, z tą szatą czy peleryną. Dobra. Lecimy dalej. Tu mamy taką flagę bitewną. O, i tu mamy właśnie te prezenty. Też do zdobycia. Mamy taką cyberskrzydła. Fajnie wyglądają. Mi się podoba. Ogólnie na początek nie kupuję karnetu, bo nie wiem, ile będę grał. Na początku będę sobie wbijał poziomy i zobaczymy. Ale myślę, że w tym sezonie będę grał więcej, no bo zwłaszcza, że jest nowa mapa, także mam nadzieję, że tak szybko się nie znudzi. Ogólnie też dzisiaj planuję live'a zrobić z tej gierki. Kto by chciał, to napiszcie w komentarzu, zobaczę, ile jest chętnych i wtedy zadecyduję, czy zrobić, czy nie. Z jakiejś gry na pewno zrobię dzisiaj. Także zapraszam o 18 na live'a. Okej. Tu mamy save. Dużo tych właśnie prezentów jest. Tu mamy Sony. Sony. Mieczysko. O, maczeta normalnie. Wygląda super. Coś nowego. Co tu jest? Ale mało bardzo tego jakoś. Ej, czyżby... Ale nie, no w prezentach to mamy tylko chyba w grze po prostu. Gdy otworzymy, to możemy w grze użyć, a nie na stałe coś. No bo tak trochę mało tego mi się wydaje. Przedłużenie ręki. Też fajne. Nawet karnecik mi się podoba, powiem wam. O, zobaczcie to. Cyberspinner. Kiedyś się tym bawiłem, tak się kręci fajnie to. Pewnie wiecie, o co chodzi. Była taka moda kiedyś. Tutaj mamy włócznia gwardyjska. Nie podobają mi się w ogóle te rzeczy cyber, naprawdę. No i mamy na końcu tego Assassina, tak? Gemon Cloud. Kozacki jest. Już dużo, dużo lepszy niż ten, co w pakiecie jest. Tamta, wiecie. Nowa ta Aurora. Nie, mi się podoba, powiem wam. Mogłoby być trochę więcej tych lotni, ale i tak nie jest źle.
Okej, dobra. Mamy standardowo zadania. No i chyba to tyle. No widzicie, mamy nowe lobby. Akurat pod kolor wziąłem sobie skina. Co, czas zagrać pierwsze dwa mecze. Polecimy sobie, wybierzemy jakieś sobie miejscówki. Tak, dobra. Lecimy. To chyba wszystko. Wydarzenia. Okej, dobra. Także rozegramy sobie dwie rundy. No i zobaczcie, zobaczcie, cała nowa mapka. Tam, gdzie mamy kłódkę, nie możemy latać, ale możemy pójść, po prostu wylądować gdzieś. Polećmy tutaj, nie wiem. Albo tu. O, dobra, już nie. Po prostu możemy polecieć obok i pójść tam, ale nie możemy po prostu tam wylądować, gdy nie mamy Battle Passa. Zakupimy Battle Passa, możemy wszędzie już lądować. Okej. Zobaczymy. No, wiadomo, na tych dwóch gierkach nie poznamy gry. Tylko teraz tak, ciekawe jak ten granatnik, czy często można go trafić. Też takie miejsce wybrałem, powiem wam. Dobra, mamy Famasa chociaż. I snajperka, dobra, to może snajperkę weźmie. Znaczy kara, tak? Kar 9-9. Dobra, mamy tu amunicję. Takie boisko do koszykówki. Nie no, tą mapkę to tak szybko się nie pozna. Okej. Mamy kogoś. Trochę się oddalić. Dobra. Dobra, leży. Zapominam właśnie trzymać, jak strzelam właśnie z tej snajpy. Trzymać tą odległość. Żeby on mnie nie trafiał. Okej, dobra, lecimy. Fajnie to wygląda, zobaczcie tutaj. W końcu coś nowego. Mamy akurat strefę, dużo amunicji, widzę. Oho. Ma złoto. Co to mniejsza odległość? Dobra. Ma złoto. Tu już, wiecie, jest gdzie się chować. Lepiej zmienić na Famasa. Bo nie ma takiej, wiecie, przestrzeni. O, dzięki, że nie wziąłeś sobie. Dobra, akurat ładnie, w sumie dobrze polecieliśmy, bo strefa.
Można tu wejść? No można, normalnie. Czekajcie, żeby to w krzakach się dokampić. Z tą snajperką gdzieś on tam jest. A ja sobie już zostawię Famasa. Leczymy się, ok. Tam jest kolejna. Akurat strefa ładnie w to idzie. 5 zostało, 4 beze mnie. Dobra. Tylko gdzie oni są? Wezmę to, żeby nie wziął ktoś. Tam się chowa. <gasps> Ma granatnik, ziomek. Zobaczcie. Ej, ciekawe, czy... Nie, nie zbugował się. Nie chcę do niego podchodzić, powiem wam. Kurczę, 4 HP. Trochę miał dłuższy dystans. Oddaj to. Nie, no ja tu nic nie zdziałam. O nie! Zabiłem go! Chłop sobie skorzysta. No niestety, jak miał więcej HP, może bym coś tu zdziałał. Ale zobaczmy, jak to się dalej rozegra. Nie wziął tego. Ale dużo HP miał. Puca. Nie dałbym rady raczej. Czego tego nie bierze? Czyżby miał mało amunicji? Może w następnym odcinku, w następnej rundzie może się uda odnaleźć i zobaczyć. Woli z karem. Ajajaj. Nie wygrał. Wygrał. Ja raz by go trafił i byłoby po sprawie. Okej, teraz polećmy może tutaj. Tak mnie ciekawi. Tu, bo mi skreśliło. Tu jest taka fajna jakaś ulica, czy co to jest? Dobra, ale chyba ktoś tu leci. Mamy złotą skrzynię, ale tam już jest typ, dobra. Weźmy sobie tą pukawkę. Powiem wam, mimo że jest dużo tej zieleni, fajnie to wygląda. Wiadomo, że kiedyś się znudzi, tak? Ej, poszedłem tam do niego, ale nie wiem, co on tam będzie typ miał. A z pukawki to wiecie, tak. Ale dobra, idziemy dalej, bo jesteśmy w rogu, żeby ta strefa tak potem nie goniła. Ogólnie fajny ten skin jest, co gram. Udało się go odblokować wtedy.
Kurczę. Jak się akcja zaczyna, to powiem wam, że trochę się stresuję. Tymi kontenerami można fajnie uciekać. Wezmę lepiej to. Leży, pięknie. Cwaniaczek taki był. Mamy strefę, super. A taki cwaniaczek. Dobra, tej tableteczki nie będę używał. Idziemy dalej. Tutaj mamy jakiś stateczek. Woda. Co tam, jakaś ryba jest. Zobaczcie. I fajnie by było też ten prezent znaleźć. Zostawię sobie to, znaczy tą broń złotą zostawię, ten karabin maszynowy. Okej. Zobaczmy mapkę. A jak tą wodę przejść? Tutaj mamy most. Czekajcie, zobaczymy, gdzie będzie strefa. Okej, lecimy tam. Ale szybko giną, widzę. Pewnie wiecie, każdy lata na te nowe miejscówki. Znaczy, bardzo możliwe, że na te zablokowane. I się po prostu szybko zabijają. Ale dużo tego, zobaczcie, co się dzieje. Właśnie coś pisali o tej aktualizacji, że dużo będzie krzaków. Zobaczcie, jak tu się można kampić, ale też można trafić tutaj. Patrzcie, jest! Jest granatnik, testujemy. Dostał. 15, to nie jest tak mało. Tylko wolne bardzo. Nie udało się, kurczę. Szkoda, dobra, zagramy jeszcze jedną rundę. Dobra, lecimy jeszcze jedną, bo niestety nie udało się tam za bardzo. Tutaj polecimy. Ale dobry jest ten granatnik, tylko musimy szybciej, wcześniej strzelić po prostu tam, gdzie chcemy, bo jest bardzo wolny i mały ma zasięg, jak widzieliście. Kurczę, wiedziałem, że tu leci. Trzech, ale...
Ale nie wiedziałem, że od razu będę walczył. Dobra, jest apteczka. Tamten gdzieś uciekł. Gdzieś uciekł, bo był tutaj. Dobra, może znajdziemy jeszcze raz granatnik. Ale jest dużo amunicji nawet. To jest dobre. Lepsze to jak te Uzi i te rewolwery, tak? Mamy jakoś z nowym skinem. Pójdziemy za nią. Ale fart, <laughs> 2 HP. Czy ja zawsze muszę być na takim... Ma granatnik chłop. I on tu do mnie... Jeszcze broń jako zmieniłem. Ale mamy apteczkę, mamy to. I złotą, nie! Jeszcze ten. O nie. Jeszcze z RPG-iem tam koleś. Nie biorę tego, uciekam. Może odpuści. O, jaka mgła. Nie odpuści. No dobrze, że nie ma to dalekiego zasięgu, bo była... Jeszcze w ten ogień wylazłem. 6 HP. No nie, i ta strefa. Dojedzie mnie. No nawet na pewno. No niestety. Biegnij, chłopie, szybciej. Patrzcie, zdążę. Chowam się tutaj. Ale mam stres. Jest granatnik, złoty. Tylko tu chłop biegł. Coś tu pije, słychać? Nie mam leczenia, kurczę. A złoty musi być mocniejszy. Nie!
<laughs> O nie. To było najgłupsze zakończenie. Dobra. Trudno. I tak pewnie bym szybko padł, bo już leczenia tutaj nie ma, widzę. Ale co ja zrobiłem? Nie zauważyłem się. Tak to się wkleiło w tło. To drzewo, czy to krzak? Krzak. No dobra. Zobaczmy sobie, jak to dalej się potoczy. Bumpik. Ej, kurczę, chyba grałem. Grałem z nim już coś w tamtym sezonie. Ładnie trafił. I ma ten złoty granatnik. Trzeba poznać jeszcze mapkę, wiedzieć, gdzie wbiegnąć. No bo widzieliście, tutaj już mi mało zabrakło, a przejście było tylko tu z boku. Na drugą stronę. Ale fajnie, fajnie. Pierwsze wrażenia super. No i dobra, jeden na jednego. No tamten widać, że wygra. Nie ma szans na dystans. Brobos. Ale ma RPG. Może to się inaczej skończyć. Trafił ładnie. Pięknie to zrobił. Okej, dobra. Myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. Pierwsze pucharki są, żetony tak samo. I co, w następnym odcinku coś się porobi. Znaczy, no udało się. Granatnik sobie przetestowaliśmy. No złoty niekoniecznie. Szybko mnie zabił. <laughs> Także myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. Nie chodziło tu o gierki moje, tak? Chodziło tylko o zabawę. Pamiętajcie, tylko zabawa. Nie ma co brać wszystkiego na poważnie. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!